Cześć siemanko, witam Was serdecznie po dłuższej już przerwie na kanale FitBoyek. Dzisiaj pierwszy odcinek tak naprawdę z serii Q&A. Jest to seria pytań i odpowiedzi. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Wszystkie pytanka pochodzą od Was. Mogliście je zadawać u mnie na Instagramie. Wszystkie mam tutaj spisane. Jest ich łącznie 12. No i zahaczają trochę tutaj o sezon, o zawody, sprzęt, ale to wszystko dowiecie się już w tym filmie. Tyle, nie przedłużam. Przechodzimy do pierwszego pytanka. Pierwsze pytanko brzmi: która trasa według Ciebie była najtrudniejsza w Bike Atelier w sezonie 2021? Tutaj ponownie sobie przeanalizowałem trasy z tego ubiegłego sezonu i myślę, że Wisła. Brałem jeszcze pod uwagę Ustroń, ale tak naprawdę trasa w Wiśle dużo więcej mi sprawiła problemów niż trasa w Ustroniu. Stąd wybór padł na Wisłę. Przejdźmy do pytanka numer 2. Czy myślałeś o startach na przełaju? Kurczę, powiem Wam szczerze, ogólnie kolarstwo przełajowe dosyć mnie interesuje. Śledzę różnego rodzaju relacje, czy to na YouTubie, czy na Instagramie, ale jeśli chodzi o starty, no niestety nie. Nie będę mógł startować, ponieważ mój układ odpornościowy mi na to nie pozwoli. Już teraz nawet w Bike Atelier jesienią dużo miałem jakichś takich infekcji po startach i jest to właśnie z tym związane, <clears throat> z układem odpornościowym. Dlatego starty na pewno nie, aczkolwiek nie wykluczam jakichś takich rekreacyjnych przejażdżek. Może pomyślę nad rowerem właśnie przełajowym. Zobaczymy to wszystko. Wszystko są plany, ale może któreś z nich wyjdzie. No i tu tyle. Pytanko numer 3. Jaki był pierwszy rower, na którym startowałeś? O kurczę, to takie dosyć, że tak powiem, sentymentalne pytanko. Pierwszy rower, na którym wystartowałem, to było w 2017 roku. Był to Cross Level R4, na którym zresztą teraz śmiga mój brat. <laughs> Przekazałem mu rower. No powiem szczerze, mam duży sentyment do tego roweru. Tak, także to jest pierwszy rower, na którym wystartowałem, <clears throat> notabene w Bike Atelier. Pytanko numer 4. Planujesz jakieś starty w XC? Myślę, że tak. Tutaj raczej problemów nie powinno być. Tym bardziej, że też lubię właśnie jakieś takie techniczne elementy na trasach maratonów. Przejdźmy do pytanka numer 5, które brzmi następująco. Czemu jeździsz na elektryku? Co o nich sądzisz? Tutaj od razu sprostuję pewną kwestię, mianowicie elektryk nie jest mój, tylko mojej mamy.
To tak po pierwsze, a po drugie elektryk służy mi tylko i wyłącznie do objazdu tras. I to tras górskich, na które przyjeżdżam tak naprawdę dzień przed zawodami. No to tym bardziej nie chcę męczyć nóg na dzień przed imprezą. No, stąd właśnie używam elektryka, żeby zobaczyć, jak wygląda trasa, jak wyglądają jakieś techniczne elementy. No i tyle, żeby po prostu później mnie nic nie zaskoczyło już na samych zawodach. Trasę sobie zobaczę, tym samym się nie zmęczę, jest wszystko przyjemne. No i myślę, że w tym pytanku to by było na tyle. Przejdźmy sobie do pytanka numer 6. Jeździsz na szosie, czy tylko góral? Tak, naturalnie jeżdżę na szosie. Sporo, sporo treningów na niej wykonuję. Uważam, że no, dużo dokładniej można wykonać trening niż na góralu, ponieważ w terenie no, jest sporo jednak jakichś takich szarpnięć, nierówny teren i tak dalej. A na szosie jak mamy asfalt w miarę równy, bez tam jakichś większych nachyleń i tak dalej, no to wydaje mi się, że jednak można dokładny trening wykonać. Tak więc jeżdżę również na szosie. Przejdźmy do pytanka numer 7, które brzmi następująco. Czy objazd trasy przed zawodami dużo daje? Oczywiście, że tak. Tak naprawdę objazd trasy, szczególnie etapów górskich, no to jest no, konieczność, jeśli myślimy o jakimś ściganiu. Po prostu wtedy mniej elementów jest nas w stanie zaskoczyć w dniu zawodów. Jeśli sobie sprawdzimy różne techniczne fragmenty trasy, czy to zjazdy, czy podjazdy, wiemy, jak dany element przejechać i zrobić to jak najszybciej. I to jest tak naprawdę głównym powodem objazdów tras. No a to nam się też łączy trochę z pytaniem numer 5 o elektryka. Pytanie numer 8 brzmi: górska trasa czy płaskie szutry? Oczywiście, że górska trasa. Tutaj podjazdy są moim konikiem. Myślę, że to też jest związane z moją wagą, ponieważ ważę 63 kg około tak w sezonie. Po prostu góry to mój konik. Tak więc górska trasa. O proszę, mamy ciekawe pytanko. Skąd pomysł na kanał YouTube? Pomysł zrodził mi się, myślę, 2 lata temu w głowie. Od roku mam kanał. Dokładnie ponad rok temu był wrzucony w pierwszy film. A pomysł wziął się po prostu z tego, że zacząłem się ścigać. Lubię nagrywać, lubię montować filmy.
Także można powiedzieć, że z pasji. No i sprawia mi to ogromną radość. Czy to nagrywanie zawodów, czy jakichś takich vlogów, czy teraz Q&A. To jest to, co bym chciał robić. Myślę, że to jest też fajne połączenie dwóch pasji, i kolarstwa, i nagrywania, robienia zdjęć. Także stąd się wziął ten pomysł. Przejdźmy do pytania numer 10. Pytanie numer 10 brzmi następująco. Ile ważysz i ile masz wzrostu? No w sezonie tak około 63 kg. W tych granicach mi się waga utrzymuje, a wzrostu mam 1,78 m. Przejdźmy do następnego. Przeniosłem się do domu, bo na dworze już ciemno, a nam zostały dwa pytanka. Pytanie 11. Jaki trenażer i rower przy jeździe około 100 km w tygodniu wiosną? Myślę, że mogę Ci polecić mój trenażer rolkowy typu Smart. Jest to Tacx Vortex. Łatwo się łączy przez system ANT+ z komputerem, z tabletem, z telefonem. Nie ma też problemu z przeprowadzeniem treningu na liczniku, bo również jest łatwa łączność. Natomiast jeśli miałbym drugi raz kupować trenażer, wolałbym dołożyć troszkę pieniążków i kupić coś z linii Tacx Flux, który potrafi nam wygenerować większe nachylenie, bo 15%, mój natomiast tylko 10%. Ale myślę, że tutaj bardziej przeważającym argumentem będzie cisza. Jest dużo bardziej cichy niż mój. No i nie trzeba zmieniać opon, a te niestety dosyć <laughs> często trzeba wymieniać. Szczególnie przy jakiejś mocniejszej jeździe, gdzie ona się dużo bardziej grzeje, szybciej i eksploatacja jest dużo, dużo większa. Także jeśli chodzi o trenażer, to tyle. Przechodząc do kwestii roweru, tutaj śmiało możesz założyć rower, na którym jeździsz na co dzień, na zewnątrz. Jedynie pamiętaj o tym, aby dokładnie zabezpieczyć ramę, aby nie dostał się tam pot, ponieważ jest ona dosyć podatna na takie rzeczy. I druga sprawa, miej na uwadze napęd, który dużo szybciej się zużywa na trenażerze, łańcuch się dużo szybciej wyciąga, także warto przed wyjściem już na dwór sprawdzić sprzęt, zobaczyć, czy czegoś nie trzeba wymienić, bo najczęściej jakaś część, bądź czasem cały napęd może być po prostu do wymiany. Ale śmiało możesz jeździć na rowerze, na którym jeździsz na zewnątrz. Przed nami już ostatnie, 12. pytanie. Czy jeździsz rekreacyjnie, na przykład z rodziną, ze znajomymi, poza treningami i zawodami? Oczywiście i sprawia mi to ogromną radość i takie chwile na pewno są potrzebne, myślę, każdemu, kto się ściga. Jest to taka trochę odskocznia, bo możemy się przejechać dla fanu.
I to jest mega. Bardzo często wyjeżdżamy właśnie z rodzicami gdzieś w góry z rowerami. Czy to Wisła, czy Istebna, czy Ustroń. W każdym bądź razie w miejsca, w których możemy odpocząć. Myślę, że to by było na tyle. Dajcie znać, co myślicie o tym Q&A. Jeśli Wam się film spodobał, to zostawcie łapę w górę. Zasubskrybujcie kanał, żeby być na bieżąco z następnymi materiałami. A jeśli ktoś nie czuje się usatysfakcjonowany odpowiedzią, to zapraszam na Facebooka, możecie do mnie napisać wiadomość i wtedy postaram się Wam dokładniej odpowiedzieć. A tymczasem ja życzę Wam wesołych świąt i do następnego filmu. Trzymajcie się. Hej!